Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator Postępowe Gospodarstwo. Jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku mieliśmy siew kukurydzy na polu tym największym koło gospodarstwa tutaj, które się znajduje. Była akcja związana z tym siewem kukurydzy, jak i z uprawą pod ten podsiew. Poza odcinkiem dokończyłem tutaj sobie ten siew i mamy też miesiąc później, bo już mamy maj, więc przydałoby się opryskać nasze sorgo, bo jak widzicie w sorgu zaczyna wychodzić już chwasty, a w kukurydzy z racji, że jest po orce, chwasty widzę, że nam nie wychodzą, więc i nie ma, że też w formacji o polu, że jest jakieś zachwaszczenie, więc wydaje mi się, że w kukurydzy w tym roku nie będzie trzeba pryskać, ale za to obydwa pola sorga, które były siane, potrzebują oprysku, tylko jeszcze aby tego fowa sobie zmienię troszeczkę, może na 42. Odpalamy Challenger wraz z opryskiwaczem. <clears throat> Wydaje mi się, że dosyć fajny zestaw. Stwierdziłem sobie, że będzie na razie Challenger z tym jeździł, bo dużo roboty nie ma, a odpowiednio mniej więcej wielkościowo fajnie pasuje też, więc git. Weźmiemy sobie, pojedziemy najpierw na to małe pole obok gospodarstwa, co mam tutaj, i zacznę od niego pryskanie. Też jak widzicie, ścieżki technologiczne jeszcze są póki co, ponieważ wtedy w czasie siewów siałem te pole na odcinku, tak, to pole było siane na odcinku, więc zapomniałem wyłączyć tych całych ścieżek technologicznych w czasie, kiedy zaczynałem siewy, więc no tutaj troszeczkę tak jest tego wzięte i tam na początku i chyba jeden przejazd jest ze ścieżką technologiczną zrobiony, ale już zaś później reszta nie, bo tak jak mówiłem wam, pamiętacie, w tych siewie soi, czy tak jak tutaj mamy sorgo lub kukurydza, by trzeba było robić opryski, to po prostu nie będę robił ścieżek technologicznych, bynajmniej na razie, ponieważ nie są mi, oj, nosiłem przycisk troszeczkę nie ten, przynajmniej nie są tutaj potrzebne na taki zestaw, którym ja robię, bo jak wiecie, to są uprawy, które są siane w rządkach, w sensie w rządkach jest prawie każda uprawa siana, tylko te są w tych całych no, szerszych odstępach siewu, o to mi chodzi głównie. Więc dlatego to te ścieżki są niepotrzebne, bo koło się mieści mniej więcej, no można powiedzieć, że idealnie między takim rządkiem.
Wiadomo, dookoła tutaj tak jak jadę, to aż tak dobrze nie wygląda, ale jak na przykład będę jechał już wzdłuż tego pola, to powinno to o wiele lepiej wyglądać i powinno jakoś też o wiele normalniej to być. A tak to widzicie, no dobra, to chyba o drzewo zahaczyłem, tak, o drzewo zahaczyłem, ale to nic takiego zbytnio. Dobra. Tak jak mówiłem, tutaj przejazd, widzicie, na przykład jeden po środku sorga jest, a tutaj jakbym odbił lekko, lekko w prawo, to już by było odpowiednio w linach, w przejazdach, a tutaj lekko w lewo też by było odpowiednio. Dobra, to też już wiem, że sobie muszę cały tempomat zaraz wziąć i zmienić, bo dokładnie o to mi chodziło, jak widzicie. Mieszczą się koła idealnie pomiędzy rządkami, więc trochę bez sensu by było tutaj robić te całe ścieżki technologiczne, jak i tak mi się koła mieszczą między tym, więc wiadomo, nie ma to zbytnio też sensu. Też co mogę powiedzieć, mam nadzieję, że w końcu jakoś ten filmiki będą chociaż trochę lepiej wyglądały, ponieważ zastosowałem nowy encoder w moim programie do renderowania, który jest szybszy i niby lepszą jakość mogę dzięki niemu uzyskać, więc mam nadzieję, że już ta jakość będzie o wiele lepsza, że nie będę miał już tylko jakby tak od czasu do czasu ziarna na ekranie, takiego lekko rozpikselowanego ekranu nagrania. Mam nadzieję, że teraz tak będzie. Też chciałem nagrać w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym dniu dwa odcinki, ale wątpię, czy mi się to uda, bo trochę mam mało czasu. Troszkę mi zajęło wzięcie i przygotowanie sobie tutaj serwera, tam save'a, czy tam serwera, jak to zwał, tak zwał, właśnie pod ten odcinek, ponieważ zostało tam zasiane ta kukurydza, przesunięty ten jeden cały dzień do przodu, przespane się i jeszcze łąki pokosiłem, przetrząsnąłem, zgrabiłem, zbalotowałem, więc są baloty do zwiezienia z łąk też. To w drugiej części odcinka, kiedy już tutaj wezmę i wykonam te całe opryski, to stwierdziłem, że sobie wtedy wezmę i pojadę tak na spokojnie wziąć i zwieść te baloty, żeby no z tymi sianokosami się też nie męczyć za bardzo na odcinku, bo wydaje mi się, że już dosyć często były całe akcje sianokosów. Ostatnie chyba sianokosy, co były też jeszcze na tym polu numer 5, które miałem, 5 i 4, co było połączone, czyli pola na tym, można ten, chwila, się zagubiłem troszeczkę, na tym za gospodarstwem, czyli co były te dwa pola średnie, teraz to jedno duże.
Wzięło mi się niestety standardzik mój, jeżeli chodzi o nagrywanie. Kurczę, czy mi starczy oprysku, bo miałem sobie jechać przez gospodarstwo, chcę dolać tego oprysku na to pole. Bo może tu nie starczyć, skoro na tamten mały kawałek miałem aż tyle oprysku poszło, to tu może troszeczkę tego nie starczyć, ale zobaczymy. Najwyżej się po prostu pojedzie dolać trochę oprysku już później. Też co mówiłem, nie zostało żadne pole zwałowane, bo tak jak mówiłem, pamiętacie, żebym sobie powiedział, że chcę kupić wałę jak już, to na jesień, ponieważ chciałbym na tym największym polu zasiać rzepak i wtedy bym sobie też rzepak wziął i zwałował już po kukurydzy. Zobaczymy, w którym tym miesiącu ta cała kukurydza będzie gotowa do zbioru na kiszonkę. No chciałbym, żeby się udało w takim miesiącu, że prosto pod siew tego. Uda się prosto pod siew. No. Oj, nie ten przycisk. Leciutki błąd. Nie ten przycisk nadesiłem. Wracając. No, że uda się po prostu skończyć kiszonkę w takim miesiącu, żebym jeszcze dał radę zasiać sobie rzepak na tym największym polu. Bo chciałbym na najbliższy sezon mieć jakieś pole rzepaku, bo dawno nie było chyba, aby raz w ciągu całego, raz nie, dwa razy chyba, aby młóciłem rzepak. Miałem na moim gospodarstwie zasiany gdzieś rzepak. I to był ten na początku serii na polu oryginalnym, jak i zaś chyba po zakupie tego pola też tutaj zasiałem na tym kawałeczku rzepak przed wzięciem i powiększaniem oczywiście tutaj, jak pamiętacie, tego kawałka pola. Jak się nie mylę, no chyba aby dwa razy miałem rzepak. Więc teraz tak ten trzeci raz rzepak by wydaje mi się, że pasował idealnie, jeszcze zwłaszcza, że na tym największym polu to by było wręcz idealnie. No bo dużo by było, a jakbym zwałował, to też to chyba 5% czy tam 10, ile jest, nie pamiętam. Byłoby więcej tego plonu. Jeszcze łyczek wody, żeby mi w gardle nie zaschnęło przy nagrywaniu. I zobaczę, kontroluję, czy się nagrywa. Nagrywa 10. minuta, więc no, czas leci szybko. Czas leci bardzo szybko, jak się nagrywa. To mogę przyznać, że tutaj czas leci bardzo szybko w czasie nagrywania akurat.
Ale w sensie takim bardzo szybko, że no... Dobra, to sobie mniej więcej prosto ustawię. W takim sensie, że po prostu realny czas, już jest 10. minuta nagrana odcinka, a ja że dopiero mam połowę drugiego pola opryskane. Ale ten odcinek wydaje mi się, że nie będzie jakiś mega długi, ponieważ jednak mam te siano jeszcze do zwiezienia, a tam będzie, to wydaje mi się, że szybko szło, bo tam jest 16 balotów z dwóch łąk, jak się nie mylę. Tylko jedna łąka była w pełnym wyrośnięciu, a ta druga koło tartaku była 3 na 4 w fazie wzrostu. Czyli już mniejszy plon ma tamta łąka. Bo w jakiś stopniu, jak się nie mylę, to różnica była w plonowaniu, jeżeli chodzi o to. Dobra, tu muszę się przestawić troszeczkę do lewej o te parę rządków. O, i teraz będzie git, tymi rządkami sobie mniej więcej jechać. No tak jak mówiłem, ta faza trzecia dała mi mniej balotów, więc nie ma na tej mniejszej łące aż tak dużo balotów, jak myślałem, że będzie. Ale stwierdziłem, że już czas idealny, żeby to skosić. Będę miał takie jako uzupełnienie do odcinka i urozmaicenie, taki spokojniejszy odcinek, nie taki jak był z siewami czy z orką w poprzednich dwóch odcinkach, jak się nie mylę. No. Dobra, tutaj jeszcze sobie mniej więcej zawrócić teraz te oto rządki plus minus powinno być git. Tak sobie patrząc. No, możliwe, że herbicydu mi wystarczy, bo tu został niewielki kawałek i zaś ten cypelek, więc możliwe, że wystarczy, ale może być ciężko. Sobie myślę, by czy wszystko na pewno zrobiłem przed odcinkiem, co chciałem, ale chyba tak. Chyba wszystko, co chciałem, to zrobiłem i to, co chciałem, to chyba też powiedziałem, jak się nie mylę. Więc git, no i niestety znowu, kurczę, miało być to realnie, a ja już w tym odcinku chyba trzeci raz lancą uderzyłem w jakieś drzewo, niestety. Tak to jest, jak się nie ma też tych ścieżek, to jest też trochę trudniejsze, no ale kto by w normalnym życiu robił ścieżki na taki, nie można powiedzieć, nieduży sprzęt w takiej uprawie. Mi się wydaje, że chyba nikt, jeżeli o to chodzi. Bo to nie ma sensu. No, przy tym, tak jak mówiłem, przy tych większych maszynach, przy tych opryskiwaczach samojezdnych, to się mogę zgodzić, że raczej na pewno robią ścieżki. Bo tam jednak ma tych koła większe i to jest na wielkich polach to już jest trochę tych nasion ubywa. W sensie ubywa. Jest zaoszczędzone, ale no, mniejsza.
Nie sądziłem, że mi starczy oprysku na te oto tutaj dwa pola, to mniejsze i to większe, a tu się o dziwo okazało, że wystarczyło, więc jestem pod mega wrażeniem. Wezmę sobie Challengera, tutaj zostawię, nie będę go zwoził i przeteleportuję się tutaj do John Deere'a, bo nie mówiłem wam, ale na dziś jest nowy nabytek i niestety ten John Deere się z nami żegna razem z tą owijarką z tyłu, bo stwierdziłem, że tak, siano kiszonki już nie będę raczej robił baloty. Nie wiąże mi się to zbytnio z sensem, skoro robię kiszonkę kukurydzy i to jeszcze na taką ilość, więc bierzemy sobie ten oto zestaw i jedziemy nim na sprzedanie. I kupujemy dzisiaj tą długo wyczekiwaną przeze mnie ładowarkę JCB. Jeszcze chwilę. Okej, dobra, ty jedziesz w tę stronę, ja jadę w tę, to się wymienimy. Więc taki, można powiedzieć, ostatni przejazd tym oto John Deere'kiem, który od początku dosyć mocno nam się przysłużył. No, zaś już miał mniej roboty, bo wiadomo, jak przyszedł ten jego starszy, młodszy braciszek, to był odciążony ten oto John Deere'ek, ale i tak dosyć sporo musiał robić przy turze, jak i na początku przy turze, przy zwożeniu balotów, przy ładowaniu do paszowozu i tak dalej. Jeszcze ja sobie sprawdzę, bo przesuwałem czas. Fendt Vario 500. Kombajn dosyć fajny, ale jednak jeszcze za duży, mi się wydaje. Fendt Vario. Fendt Vario 500. 100, ile on ma tam koni? 170. A on może mieć więcej? Nie, czy to jest jego max? 170 to jest jego max. A ja teraz mam te maszyny po około 200 koni. No to tak, te 170 to jest chyba jakoś tyle samo co Fortera, nie? Czy Fortera ma 140? Będę musiał zobaczyć i to, no to sobie za chwilę zobaczę. Taki Fendcik, gdyby to był ten 200-konny, czy iluś tam 240 chyba maksymalnie, bo ja mam Challengera i John Deere'a, około tyle samo, tam jest różnica paru koni, czyli mam tam te 230-250 koni mniej więcej, jeżeli o to chodzi. Jeszcze by sobie sprawdzę. Forterra, gdzie tu będzie? One będą chyba tutaj, nie? W pojazdach. Tak, tak. Szukamy sobie. Zetor będzie na samym końcu gdzieś, tak, tak. A nie, Zetor ma 140 koni. A mój John Deere ma 230, a z kolei Challenger ma 225. Dobra.
Niby nie głupi był ten Fendt, ale na razie nie. A teraz sobie sprzedajmy, więc tak. Za tura mamy niecałe 5000, za widły 2000, za owijarkę 19 tysięcy i za naszego poczciwego John Deere'ka, który jest troszeczkę uwalony, 13 tysięcy, więc 40, 37, no 38 tysięcy na konto wpadło, a teraz bierzemy sobie i naprawdę rozmyślam nad tym Fendtem. Tylko on jest trochę, trochę mały mi się wydaje, ale jak go teraz nie kupię, to już później na pewno go nie kupię. A te 170 koni, 170 koni, no kurczę, czy będzie mi do czegoś taki Fendzik pasował? No wydaje mi się, że na razie nie, ale i tak dosyć duży wydatek teraz będę miał. Więc sobie nie będę kupował go, więc bo wchodzę w tą oto ładowareczkę. Oczywiście na szerokich oponach. Teleborg, Michelin to nie. BKT, tam standard dwójki, standard trójki, szerokie opony. Te szerokie opony na BKT chyba najlepiej wyglądają. Tak, tu tablicę rejestracyjną mamy tylko z tyłu, to niech już będzie tutaj. I 144 200 zakup ładowarki. Teraz sobie dajemy kombinację. I na kombinacjach co tu mamy? Z tych oto wszystkich to na pewno mi będzie potrzebna do obornika, to nie. Na pewno te szufla uniwersalna. To jest bardziej niż pewne. I widły do bel. To jeszcze jestem bardziej niż pewne. I te widły do bel nam się dzisiaj przydadzą. Cały zestaw kosztował 147 300 i jeszcze mam na koncie 185 tysięcy, więc bardzo fajnie. Tylko tutaj na te 42 sobie ustawię FOV. Fajna ładowareczka, widzę, że jest <clears throat> taka nie jakoś mega duża. Wydaje mi się, że idealny moment akurat mi się trafił na zakupienie tej oto pięknej bestii. Niestety nie była na promocji, ale to tam sobie przeboleję jakoś. Szuflę to już sobie wezmę poza odcinkiem, zgarnę. Biorę sobie widły do balotów i będziemy, tak jak możecie sobie to zobaczyć, w sensie domyśleć, zwozić baloty Już myślałem, że coś tu jest nie tak podpięte, że się zbagowało czy coś. Będziemy jechać sobie zwieźć baloty siana. Na pewno najpierw na łąkę koło tartaku, bo jej nie pokazywałem chyba ani razu na żadnym odcinku. Więc najpierw na tamtą łąkę sobie pojedziemy. Tam nie ma dużo balotów. I sobie zaś wrócimy na tą, żeby sobie resztę ich wziąć i zwieźć stąd teraz. W sensie teraz zaś. Wymiana sprzętu według mnie idealna. Lepszej nie mogłem sobie zrobić. W ogóle, która minuta odcinka? O tak, 19 minuta, dobra, to na pewno jeszcze powinienem dać radę tą jedną łąkę tam sobie jechać zwieźć, jeżeli o to chodzi. 19 minuta odcinka, więc jeszcze troszeczkę. Więc, <clears throat> aha, ma to jeszcze ma, bo już myślę, że nie dam rady podłączyć tej przyczepy, bo ja chciałem sobie wziąć i tą przyczepę ciągnąć ładowarką. Da radę? Da radę. A tu mamy zmianę tryb jazdy, czy coś takiego? Tak, jest tryb sterowania. Ale ten na wszystkimi kołami będzie najlepszym trybem, mi się wydaje. Tura, w sensie tura, no widły do góry, żeby nie przydzwonić w pociąg, jakby jechał. I jedziemy sobie jak najszybciej teraz na tą łąkę koło tartaku. Wydaje mi się też, że ta ładowarka na dosyć długo będzie. Na pewno dosyć długo, bo z ładowarek nie ma jakichś mega dużych wyborów, jeżeli o to chodzi. Nie ma dużych ładowarek do wyboru, jeżeli chodzi o teleskopowe. A JCB to jest jednak taka, można powiedzieć, kultowa ładowarka i typowa. Bardzo, oj, nie widziałem jego, bardzo więc sorry. Kultowa i typowa ładowarka teleskopowa. Najwięcej ich można wszędzie spotkać na jakichś, począwszy od budowach, po gospodarstwa, jakieś inne takie pierdoły. Taką ładowarkę można spotkać. A my już w tym czasie wjechaliśmy sobie tutaj na naszą łąkę. Jak widzicie, tu mamy 3, 5 balotów, dobrze mówię, 5 balotów, więc odczepiamy sobie. Ale naprawdę, ciągle mi się wydaje, że jest jakoś nie tak podłączone te widły, ale mniejsza. Mamy 5 balotów, więc bierzemy się za ich zwożenie. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo wydaje mi się, że powinno o wiele lepiej mi pójść zwożenie tych balotów jednak ładowarką niż zwoziłem je traktorem. I też jakbym chciał kiedyś więcej balotów robić, czy tam coś, ich zwieźć więcej, to światła też ładnie świecą. To ładowarką będzie o wiele lepiej, tylko To oświetlenie, które mam od czarnego, jednak troszeczkę uprzykrza czasem życie, bo za dużo nie widać, ale przynajmniej możemy sobie spoza kabiny wziąć i oglądać tą ładowarkę, jak ona ładnie wygląda i się prezentuje w tym całym świetle. Jest dosyć szybka przód, tył. Dzięki temu, że znalazłem w ustawieniach tą opcję od szybszego podnoszenia, to już zahaczyłem balota. Dobra, czasem to mi to nie wychodzi tak, jakbym chciał, ale mniejsza. Mniejsza z tym. To sobie poprawię, tylko muszę nierealnie troszeczkę to zrobić, poprawić sobie super siłą, ale mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś miał ktoś zbytnio za złe. Co ja mówiłem? Co mówiłem chyba coś o ładowarce, ale już straciłem wątek przez to, że balota zahaczyłem. Mniejsza już z tym tam. No naprawdę zgubiłem wątek, no. Aż mi źle z tym, że zgubiłem wątek, który mówiłem. Ale to już tam najwyżej. Jak mi się przypomni, to będę kontynuował. Widzicie, łąka się tutaj fajnie prezentuje. Też troszeczkę było ulepszone, upiększone poza odcinkiem. Tutaj stwierdziłem, że teren wokół tego tartaku troszeczkę upiększę. Dołożyłem tutaj parę drzewek, parę krzaczków na rowie i tak dalej. Tutaj jak możecie zobaczyć, to też dookoła łąki jest taki lekki żwir czy coś takiego, co się obok tej trawy pojawia. Niestety na to nie ma zbytnio wpływu, ponieważ tutaj jak orałem, mimo że chciałem to zniwelować, jak i też zaś malowałem, malowaniem to chciałem zniwelować, to się zbytnio nie dało, ponieważ tak jest tutaj oryginalnie teren wzięty i zrobiony i to się samo automatycznie mi pojawiało. Czy żem dalej orał, czy bliżej, to mi się samo już pojawiało na nowo. Ale wydaje mi się, że zbytnio to nie będzie utrudniać rozgrywki mi tutaj. Dobra, tak można powiedzieć, że trochę niechlujnie te baloty są ułożone, ale lepiej tak niż wcale, albo lepiej tak niż już całkowicie niechlujnie by miały być ułożone. A jednak tutaj widły nie były na maksa wzięte i Doduszone, ok. Tak jak jest teraz, więc jest git. No, o wiele szybciej idzie to ładowanie ładowarką tych balotów. Jednak co ładowarka, to ładowarka. Dobra, zapnijmy sobie pasy, bo już baloty się wszystkie ustawiłem mniej więcej po tym, jak żem tak agresywnie cofnął. Tego tutaj też jednego z prawej będę mógł sobie zaś lekko wziąć i poprawić, żeby lepiej tutaj wyglądał. Jeszcze dwa duże klocki mi na tartaku, jak widzieliście, zostały, więc troszkę mi to uzupełni, jeżeli o to chodzi. I będę mógł sobie pomału też myśleć nad dowiezieniem kolejnych kłód drewna, tylko musiałbym je wyciąć gdzieś dookoła mojego chyba tego najmniejszego pola, które mam, czyli teraz aktualnie łąki numer 10. Ewentualnie wziąć, poczekać, aż bym kupił kolejne jakieś pole, na którym by bardziej było do po prostu do wzięcia i wycięcia drzewa. Dobra, teraz na tą łąkę, na której jest więcej tych balotów, sobie wjechać muszę. Sobie wjadę tutaj gdzieś. Postawię też na środku mniej więcej tą oto przyczepę, odepnę pasy i będę mógł się wziąć za zbieranie gdzieś tutaj. Powinno być git. Więc odepnijmy przyczepę. Jedziemy sobie po baloty. Wezmę sobie chyba dwa tutaj te z końca. Naraz zobaczymy, czy widły dadzą radę wbić te baloty, się w te baloty. Ale powinny dać radę. Na spokojnie, ładowarki nie powinno nam podnieść, bo to jednak jest zwykłe siano, siano jest leciutkie. A poza tym ładowarka jest dosyć o wiele cięższa niż po prostu były ciągnik z tyłu. I ładowarka jest stworzona do takich większych ciężarów, to na pewno. Dobra, tutaj sobie dwa baloty mogę wstawić na spokojnie, żeby nie było. Po co mi tu przyszło? Dobra, mniejsza. Dwa baloty tutaj, jeden z tamtej i już wtedy będzie można ładować powoli, pomalutku na górę, chociaż w sumie skoro mam już dwa podczepione, to ja mogę sobie przecież dopchnąć te oto tutaj baloty, co mam. Bo tak często na spokojnie można sobie dopychać. O, mniej więcej tak. No dobra, tamten jeden balot się odkulnął już, bo na to nie mam wpływu, bo fizyka farminga to jest za farming, jak to farming ma swoje jakieś widzi mi się. Też była aktualizacja akurat w czasie, kiedy ja to nagrywam, żebym sobie ją zrobił.
Więc ciekawe, co było zmienione. Bo to była jakaś mini łatka poprawiająca chyba błędy, które były w poprzedniej aktualizacji, jak się nie mylę. Bo tak tydzień po tygodniu aktualizacji większych nie ma. Ostatnia aktualizacja to była ta dosyć duża, bo dużo błędów ona poprawiała ogólnie. Więc ciekawe, co to teraz robiła. Ciekawe, ciekawe. To mnie bardzo ciekawi. Tutaj sobie wsadzimy balota. I tak wstępnie, co mogę powiedzieć, to bardzo fajnie się tą ładowarką robi, jak na razie. Jak na razie się bardzo fajnie tą ładowarką robi. 28 minuta, więc wydaje mi się, że tym oto sposobem będę mógł sobie wziąć i zakończyć ten odcinek. Tylko jeszcze sobie chwycę na widłę baloty. Te oto tutaj dwa, bo ładnie stoją. Wręcz idealnie po to, żeby móc wziąć i dwa naraz sobie nabrać. Też ta opcja, że można się skręcać tutaj wszystkimi kołami, jest bardzo fajna. Prawie w miejscu można zawrócić, więc idealnie. Więc co? Tym oto pięknym widoczkiem nowego nabytku, tylko jeszcze sobie tą łapkę wyłączę. Chwila, bo nie ten przycisk, nacisnąłem przycisk od screena, ale nie chciałem. Dobra, tym oto pięknym wyglądem dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku na moim oto pięknym kanale. Z jakiej akcji jeszcze nie wiem, czy będziemy nadal na wiośnie tutaj coś kombinować, czy że będzie lato. Więc co, łapkujcie, subskrybujcie. Widzimy się na długo. Trzymajcie się, na razie i cześć.